Dzień dobry, jestem na Rumblach i zbieram followersów na tym nowym kanale rumble.com/Wojciech Cejrowski. Tam jest bez cenzury i tam będę wieszał wszystko, no ale muszą się Państwo zapisać, żebym wieszał. Póki co będę wieszał wszystko to, co na YouTubie wieszam teraz, ale za chwilę na Rumblach będę robił premiery, a na YouTubie zostaną odpady. No bo po co do cenzury dawać coś lepszego? Więc proszę wszystkich na rumble.com/Wojciech Cejrowski pisane razem. rumble.com/Wojciech Cejrowski pisane razem. Proszę sobie tam założyć konta i zrobić follow. Wszystko jest bezpłatne. rumble.com/Wojciech Cejrowski.
Ty powiedziałeś, że porzuciłeś telewizję amerykańską i uznałeś, że w polskiej telewizji, w polskich mediach jest zdecydowanie ciekawiej i że teraz te media śledzisz i oglądasz.
Nie, tak nie powiedziałem.
Nie?
Nie, przyjechałem do Polski, w związku z tym oglądam dużo częściej polską telewizję, a jest mi trudno oglądać amerykańską.
Filmy i mecze.
Co filmy i mecze?
Oglądasz w polskiej telewizji, no bo i mecze są.
Nie, wiadomości oglądam, bo się muszę do studia Dziki Zachód przygotować, więc dowiaduję się z Polsatu, że przypadki molestowania, a nawet pobicia pasażerów w taksówkach z aplikacji są częste i oni postulują, że jest potrzebna wspólna baza kierowców, musimy tych kierowców sprawdzać, a wiemy o nich tylko tyle, że w swoim kraju jak jeździł, to czy jeździł, czy cokolwiek, to nie mamy tam dostępu do kartotek kryminalnych obcego państwa. W związku z tym, jak on tutaj przyjechał i wsiada na jakiś rodzaj taksówki, to wiemy o nim tylko tyle, ile się zapisało w polskich systemach, czyli bardzo mało, bo on tam 6 miesięcy ostatnio o nim wiemy, albo ostatnie 2 lata, zanim został tym kierowcą z aplikacji, a co wcześniej robił, to nie wiemy. No i że to jest system niedobry, bo nie wiemy, ale jednocześnie nie możemy od obcych państw ściągać bazy danych kryminalnej, bo żadne obce państwo nam tego nie przekaże, chyba że jesteśmy wspólnie w Interpolu i jest jakieś śledztwo. No to co z tym fantem zrobić? I to teraz rozważania takie były w Polsacie. Ja mam prostą na to receptę, bo lubię recepty proste. Skoro pojawiają się przypadki molestowania, a nawet pobicia pasażerów w taksówkach prowadzonych przez cudzoziemców, to należy wprowadzić zakaz pracy cudzoziemców na terenie RP oraz deportację. Bo facet zrobił coś, to wsadzamy go do kibitki, wywalamy go do jego kraju rodzimego.
No ale
Bądź sądzimy go w Polsce i pakujemy do więzienia. Ale jak się chcemy zabezpieczyć przed tym, że my nie wiemy, kto to jest, no to ja bym nie pozwalał im pracować. Skoro nie wiemy o tobie, człowieku, więcej niż tylko twój pobyt w Polsce. Niech to będą powiedzmy 2 lata.
Zdobyłeś uprawnienia polskie, polskie prawo jazdy, zrobiłeś z tego afrykańskiego, załóżmy. No ale wiemy tylko, kim jesteś przez ostatnie 2 lata, bo nie mamy kartoteki z Ugandy. No to w związku z tym uznajemy tę sytuację za niebezpieczną, nie dość bezpieczną. Może ty byłeś dobrym człowiekiem i szewcem w swoim kraju, ale my tego nie wiemy i nie widzimy. W związku z tym nie chcemy, żeby nasze dziewczyny wsiadały do taksówki kierowanej przez ciebie. Zakaz pracy dla cudzoziemców.
Albo zachęta, żeby nasze dziewczyny zamawiały zwykłe taksówki.
Nie, bo nie chcemy sytuacji niebezpiecznej takiej, że ktoś zamówi. Nie, nie, to nie możemy polskiego obywatela stawiać na gorszej pozycji takiej, że to teraz zamawiaj. Ogólnie jest niebezpiecznie w przyrodzie, to zamawiaj sobie tylko licencjonowane taksówki. No nie, powinno być we wszystkich taksówkach bezpiecznie. I tego oczekuję od polskiego państwa. Żeby ona nie musiała wybierać, że tylko bierze jakiś rodzaj taksi. Skoro dopuszczamy na rynek taksówki z aplikacji, to wszystkie mają być bezpieczne. A jak to spowodować? No, chcemy, żeby tam Polacy na tym jeździli, o których wiemy wszystko od urodzenia do dzisiaj. I wtedy Polak nie będzie mógł prowadzić samochodu, jeżeli właśnie wyszedł z więzienia za molestowanie nieletnich panien.
I to była ta informacja, która zrobiła na tobie największe wrażenie?
Tak, że oni poszukują jakichś rozwiązań, wspólna baza kierowców, coś tam, coś tam. Nie. Od ręki można wprowadzić zakaz pracy cudzoziemców na taksówkach na terenie RP oraz od ręki można deportować.
To jeszcze trzeba było...
To jest rozwiązanie szybkie. Zanim się wybuduje bazę kierowców, będziemy mieli kolejne zgwałcone dziewczyny. To ja chcę się szybciej zabezpieczyć, a nie czekać. Zanim zbudujemy wspólną bazę, zanim do tej bazy trafią informacje, to będziemy mieli kolejne kilkadziesiąt przypadków zgwałconych dziewczyn. No to nie, to jak to szybko załatwić?
Ale poczekaj, bo ty oglądałeś wiadomość, mówił o kilku, Polsat, o kilkudziesięciu, kilkunastu, czy też był taki przypadek jeden?
Zakaz pracy cudzoziemców. Polsat. Nie, nie, tego było więcej, na tyle więcej, że się zrobił problem. To nie był jednostkowy przypadek, tylko Polsat twierdził, że zjawisko jest niepokojąco częste. I w związku z tym się zebrały mądre głowy, co robimy, bo przypadków molestowania było wiele. Przypadków pobicia pasażerów było wiele. Nie jeden świr, tylko wiele. A skoro wiele, to się uruchomiło myślenie, co z tym fantem zrobić. No to udzieliłem.
Zaskoczyłeś mnie.
Polsat 23 kwietnia, czyli wczoraj.
Tak, wczoraj, tak. Świeża informacja.
No właśnie. A dzisiaj jest świętego Wojciecha. Normalnie jest 23 kwietnia, ale ponieważ niedziela przykryła patrona Polski, to został przesunięty wyjątkowo, to się rzadko zdarza, wyjątkowo został przesunięty na dzisiaj, na poniedziałek.
Wojciechu, nie święty Wojciechu, wszystkiego najlepszego, a święty Wojciech, patron Polski, niech się Polską opiekuje. Taka jest prośba, módl się za nami.
No ja dlatego to powiedziałem.
Dlatego powiedziałem, opiekuj się Polską, święty Wojciechu. On też został pobity, a nawet został poćwiartowany.
Zabity.
Został poćwiartowany na kawałki, a jego głowa była przedmiotem handlu oraz wszystkie jego szczątki.
To prawda, ale
Bo ci poganie, którzy go porąbali na kawałki, to oni sprzedali jego porąbane zwłoki najpierw do Rzeczypospolitej. Chcecie, żebyśmy go do bagna wrzucili, do morza, czy chcecie spakowanego we walizki i wam sprzedamy relikwie męczennika?
to tylko jedną rzecz dodajmy, że to byli tubylcy. To nie byli przyjezdni, to byli tubylcy akurat, tambylcy.
To byli tubylcy, tak, tak. On pojechał nawracać pogańskie plemiona, powiedzmy, w Prusiech.
A potem przyszli krzyżacy, ich tak nawrócili, że żaden nie został na tej ziemi, albo zostało ich niewielu.
Tak, i też kazali sobie płacić krzyżacy za opiekę. Król Polski musiał im tam fundować różne rzeczy, a potem grabili Polaków.
No tak.
Teutońska rasa. To były wczesne Bismarki, ci krzyżacy niemieccy. To były wczesne Bismarki. Nie lubili Polski.
A ty, Wojciechu, a jak ty świętujesz święto świętego Wojciecha?
Byłem na mszy i odkryłem dzisiaj w swojej książeczce do nabożeństwa, że gdy chciałem zmówić litanię do świętego Wojciecha, mojego patrona, który się dosyć dobrze mną zajmuje, tak uważam, nie mam do niego pretensji. Jak o coś proszę, to on wiem, że słucha i patrzy na mnie. No i nie znalazłem w zbiorze litanii, w żadnej mojej książeczce do nabożeństwa, a mam i stare i nowsze, nie znalazłem do świętego Stanisława biskupa, do świętego Stanisława Kostki, do Andrzeja Boboli, też patron. No a do świętego Wojciecha nie znalazłem. To taka informacja, czyli będę musiał sobie wieczorem dzisiaj wygooglać, wydrukować i z internetu zmówić tę litanię. No to tak świętowałem.
Już szukam w internecie. Może w ogóle nie ma litanii do świętego Wojciecha.
Jest, do każdego świętego jest z urzędu litania oraz jest pieśń, hymn do świętego, który się śpiewa w tym jego dniu. Więc na 100% gdzieś jest, tylko mam za cienką książkę. Jak zostajesz świętym w kościele katolickim, to z urzędu, z bomby ktoś musi napisać litanię. Taka jest moja wiedza, może ona już jest dawno fałszywa, bo to przedsoborowa albo coś. Ale taką wiedzę nabyłem, że mam po co szukać, bo na 100% jest.
Tak. Święty Wojciechu urodzony na czeskiej ziemi.
Módl się za nami, no właśnie takiego.
Wszelkimi cnotami ozdobiony, mężu według serca Bożego, dobrym przykładem, owocą swoim przyświecający.
No widzisz.
Tak się zaczyna litania do świętego.
A w ramach wdzięczności do świętego Wojciecha kilka lat temu zamówiłem u drogiego i znanego malarza portret świętego Wojciecha. On najpierw namalował postać świętego Wojciecha, bo się okazuje, że w Polsce nie ma obrazów ze świętym Wojciechem. Są jakieś hałowe takie. I mój pierwszy pobyt w Gnieźnie zakończył się porażką, bo ja mówię, o wreszcie sobie kupię obrazek świętego Wojciecha, nigdy to nie byłem. Dosyć późno pojechałem i w sklepiku przy tej katedrze gnieźnieńskiej nie było obrazków, tylko jakieś takie okropne. Nie ma klasycznego jednego wizerunku.
No więc zamówiłem klasyczny wizerunek na bazie tego portretu całej postaci, który wisi w Bazylice Mariackiej w Gdańsku. I teraz będę przetwarzał i rozpropagowywał, żeby to się stał wizerunek klasyczny. Mamy wizerunki, na przykład na banknotach masz klasyczne wizerunki polskich królów. Też nie wiemy, jak ich twarze wyglądały na 100%, ale Matejko zrobił klasyczne wizerunki. One przeszły do popkultury do tego stopnia, że mamy je na banknotach i uważamy, że jakbyś popatrzył, to byś że o, tak wygląda tam król taki czy taki, Batory na przykład.
Batory.
Wiemy, jak wygląda, bo pewne wizerunki stały się klasyczne. Batory to jeszcze pryszcz, bo jakieś są obrazy Batorego olejne i można uśrednić twarz i zrobić obrazek, ale co z Mieszkiem? Za czasów Mieszka nie robili tak za bardzo obrazów olejnych, a mamy też klasyczny, dzięki Matejce, wizerunek Chrobry. Jest lepszy, bo wszyscy pamiętają z tym rozwianym włosem Chrobrego. To Matejko wymyślił. No to ukłon w stronę świętego Wojciecha zrobiłem taki, że za własne pieniądze zamówiłem jego portret i może za ileś lat to będzie klasyczny wizerunek, który wszyscy będą od razu kojarzyli ze świętym Wojciechem.
A Wojciecha Cejrowskiego będą kojarzyli ze studiem Dziki Zachód i z piosenkami, które zapowiada.
A <laughs> twoje cudowne podprowadzenie, jak w programie Pierwszym Polskiego Lata, radia w latach 70.
Ja.
Bardzo proszę, to teraz będzie mieszanina country i blues w jednej piosence. Bardzo lubię takie mieszanki.